Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj saga transferowa z udziałem Kyliana Mbappé i Realem Madryt nie ma końca. Gdy niespełna rok temu Francuz miał zawitać na Santiago Bernabeu, nagle przedłużył swój kontrakt z P S G. Dziś sytuacja wygląda jednak nieco inaczej. Dlaczego Mbappé przekazał działaczom królewskich, że marzy o grze dla Realu Madryt? Kiedy Francuz będzie mógł odejść z Paris Saint-Germain? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Lechu Poznań, który może zostać wykluczony z Ligi Konferencji, oraz o osamotnionym Robercie Lewandowskim. Czy Lewy nie jest piłkarzem na najważniejsze mecze? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest S T S, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych oraz dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Kylian Mbappé to piłkarz, który jest wręcz stworzony do gry w Realu Madryt. Królewscy wciąż zmagają się z problemami zastąpienia lidera, jakim niegdyś był Cristiano Ronaldo. Lukę po Portugalczyku miał wypełnić Eden Hazard, jednak transfer Belga okazał się sporym niewypałem. Przysłowiową pałeczkę po Ronaldo przejął Karim Benzema, który doprowadził ekipę Santiago Bernabeu do zwycięstwa w Lidze Mistrzów w zeszłym sezonie. Francuski napastnik ma już jednak trzydzieści pięć lat i niebawem królewskim będzie potrzebny kolejny lider, a nim miałby zostać Kylian Mbappé. Jak twierdzi dziennik A S, francuski napastnik jest zdecydowany, by spełnić swoje marzenie o grze w koszulce Los Blancos. Kylian widzi, że lata lecą, a nadzieja na wygranie Ligi Mistrzów z P S G stała się utopią. Mbappé pragnie opuścić Paryż już tego lata, ale wydaje się niemożliwe, by Katarczycy dali na to zielone światło. I wszystko wskazuje na to, że Francuz będzie musiał poczekać do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, by spełnić swoje marzenie o grze na Bernabeu. Zdaniem Asa piłkarz jest przekonany, że chce wykonać ten krok i miał już zakomunikować działaczom królewskich, że będzie zawodnikiem Realu Madryt najpóźniej od sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziennik twierdzi, że zgodnie z przedłużonym kontraktem z P S G wiosną ubiegłego roku Kylian pozostałby w Paryżu do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdyby Paris Saint-Germain wygrało Ligę Mistrzów.
W przeciwnym wypadku umowa zawodnika z Paryżanami wygasa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i mogłaby być przedłużona tylko na życzenie samego Kyliana. Jak twierdzą źródła bliskie otoczeniu piłkarza, w tym momencie już nikt i nic nie zmieni nastawienia Mbappé na odejście do Realu Madryt. Zawodnik wykonał już swoją przysługę dla Francji, o co poprosił przed rokiem Emmanuel Macron. Teraz Kylian uważa, że to najwyższy moment, by pomyśleć o sobie i jak najszybszym transferze do Realu Madryt. Otoczenie dwudziestoczterolatka przekonuje, że zawodnik chce spotkać się z włodarzami P S G po zakończeniu sezonu, by przekazać im swój zamiar, którym jest transfer do stolicy Hiszpanii. Wiele wskazuje na to, że działacze P S G zamkną zawodnikowi drzwi i Mbappé dołączy do królewskich dopiero latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeśli chodzi natomiast o nastawienie Realu Madryt, to A S utrzymuje, że Florentino i spółka nie wykonają żadnego fałszywego ruchu w kierunku Mbappé. Nikt nie chce powtórzyć tego, co wydarzyło się w ubiegłym roku. To zawodnik musi być tym, który utoruje sobie drogę do Madrytu. Tylko kiedy Mbappé zdoła uwolnić się od Paris Saint-Germain, to cała operacja transferu na Bernabeu zacznie nabierać kształtów. W Valdebebas nikt nie myśli o negocjacjach z P S G, dlatego Mbappé będzie mógł wylądować w Madrycie tylko jako wolny zawodnik. A według Was transfer Kyliana Mbappé do Realu Madryt jest nieunikniony? Zachęcam Was do dyskusji w sekcji komentarzy. W ostatni wtorek fani Lecha Poznań otrzymali kiepską informację. Bartosz Salamon, który jest ostoją kolejorza, nie przeszedł testów antydopingowych, za co grozi mu dyskwalifikacja. Sprawa bardzo szybko rozeszła się też po zagranicznych mediach. Temat szybko podłapali Szwedzi, którzy postanowili zapytać o zdanie działaczy Djurgården, licząc, że klub ze Sztokholmu będzie mógł wejść tylnymi drzwiami do ćwierćfinału Ligi Konferencji Europy. Tak ten temat skomentował dyrektor sportowy Djurgården. Nie wiemy, czy będziemy mogli zastąpić Lecha. Sprawą musi zająć się UEFA. Oczywiście jesteśmy gotowi do gry w przyszły czwartek, jeśli dostaniemy taką możliwość. Muszę jednak uspokoić tutaj fanów zespołu z Poznania. Należy wspomnieć, że zespół z Djurgården na wtorek czwartego kwietnia nie ma najmniejszych szans na zastąpienie Lecha w meczu jednej czwartej Ligi Konferencji Europy przeciwko Fiorentinie. Zgodnie z zasadami ukarany może zostać jedynie zawodnik, a nie cały zespół, który walczy o awans na boisku. Niestety sam piłkarz może poważnie zapłacić za swoje zachowanie. Jeśli próbka B potwierdzi obecność zakazanych środków w organizmie zawodnika, filar obrony Lecha Poznań może pauzować nawet przez kilka lat. Dla porównania zastosowanie dokładnie tego samego środka Andre Onana został zawieszony na dwanaście miesięcy. Na dalszą część badań musimy jednak nieco poczekać. Tak temat pozytywnych wyników antydopingowych skomentował Michał Rynkowski, prezes Polskiej Agencji Antydopingowej. Chlortalidol to diuretyk zaliczany również do środków maskujących. Może być stosowany zarówno w kontekście ewentualnego wypłukania się z wcześniej stosowanych środków dopingujących, jak i celach leczniczych, na przykład nadciśnienia czy choroby niewydolności serca. To bezwzględna dyskwalifikacja, która obejmuje zakaz startu w zawodach, wykluczenie z treningów kadry i klubu, brak możliwości pełnienia jakichkolwiek funkcji w sporcie, pod auspicjami polskich związków sportowych. Nie ma żadnego ryzyka, że rezultat z boiska zostanie anulowany, ponieważ co najmniej dwóch zawodników musiałoby otrzymać pozytywne wyniki badań. Dopiero wtedy możliwe jest unieważnienie wyniku sportowego. A wy, co sądzicie o aferze dopingowej z udziałem Bartosza Salamona? Czy według was obrońca Lecha Poznań celowo stosował doping? Zachęcam was do dyskusji w komentarzach. Wydawać by się mogło, że po dublecie Roberta Lewandowskiego w meczu z Elche krytyka polskiego napastnika powoli się stopuje. Niestety po El Clasico hiszpańskie media znów krytykują Lewego, przytaczając mu jego kiepskie statystyki w meczach z silniejszymi rywalami. Mundo Deportivo zwraca uwagę na dwa aspekty postawy Lewandowskiego. Jak wylicza dziennik, do mundialu Polak strzelił osiemnaście goli w dziewiętnastu spotkaniach. Po tym okresie zdobył dziewięć bramek w szesnastu meczach. Zamiast zrobić postępy wraz z długością pobytu w nowym klubie, Lewy zanotował regres. Być może pewien wpływ na to ma absencja kluczowych kreatorów gry, Pedriego i Ousmana Dembele, ale to nie tłumaczy rozczarowującej dyspozycji indywidualnej piłkarza. Zupełnie na odwrót jest w przypadku Karima Benzemy. Jak podaje Sport, Francuz od mundialu notuje najlepsze wyniki w pięciu najlepszych ligach europejskich dzięki strzeleniu dziewiętnastu goli i zaliczeniu pięciu asyst. W klasyfikacji kanadyjskiej takim samym wynikiem może pochwalić się tylko Marcus Rashford, a na podium jest też Vinicius. Lewy z dziewięcioma trafieniami i trzema asystami jest bardzo daleko od tej czołówki, choć gra w zespole lidera La Liga. Wątpliwość wzbudza zwłaszcza postawa Lewandowskiego w kluczowych momentach, w których ekipa najbardziej potrzebuje błysku geniuszu swoich najlepszych piłkarzy. trzydziestoczterolatek trafiał do siatki w trzech z dziesięciu najtrudniejszych starć tego sezonu. Bayernem, Interem, Manchesterem United i Realem Madryt, co jest dość niskim wynikiem, biorąc pod uwagę poziom oczekiwań względem Polaka. W czterech klasykach Lewy strzelił jednego gola, a drużyna bez niego potrafiła wygrać na Bernabeu. Lewandowski zawiódł w starciu z Bayernem i w pierwszym meczu z Interem, podobnie zresztą jak w rywalizacji z Manchesterem United. Trudno oczekiwać, żeby największa gwiazda świeciła najjaśniej w każdym trudnym pojedynku, ale było tego zwyczajnie za mało. Barca, pozyskując kandydata do złotej piłki za ogromne pieniądze, liczyła jednak na coś więcej. A S zwraca uwagę, że Lewandowski nie dał Barcelonie oczekiwanego skoku jakościowego, zwłaszcza jeśli porównamy go z wpływem Messiego na zespół. Warto przypomnieć, że Argentyńczykowi często zarzucano, że przy problemach drużyny nie był w stanie wyciągnąć jej na powierzchnię, ale czy Lewandowski potrafił to robić? Madrycki dziennik przedstawia opinię jednej z osób z kierownictwa klubu, że ewentualny powrót Argentyńczyka i posiadanie dwóch liderów mających grubo powyżej trzydziestki to za dużo, nie tylko z powodu pensji. A wy, co sądzicie o formie Roberta Lewandowskiego w F C Barcelonie? Czy według was wiek jest powodem jego pogarszającej się dyspozycji? Napiszcie w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!